Kot wieczorową porą.
Dobry wieczór Państwu w piątkowy wieczór. O tej porze zwykle, jak pisał Sienkiewicz, roztasowujemy się przed weekendem. Także pod względem planów filmowych. I dzisiaj będzie nie inaczej, o czym zapewnia zza konsolety Paweł Kretkowski, a zza mikrofonu potwierdza Wiesław Kot. Winnetou wjeżdżał na ekrany przy wtórze tego tematu w licznych enerdowskich westernach kręconych w parkach narodowych Chorwacji. Więc i my witamy Czerwonego Brata i przechodzimy do bieżącego repertuaru. Oto fajerwerk tego tygodnia, amerykański film pod tytułem Babilon. Wielka saga o rozmachu operowym, nakręcona przez wielbiciela starego kina Damiena Chazelle'a, w której gwiazdorzą Margot Robbie i Brad Pitt.
What about you?
Sorry?
If you could go anywhere in the whole world, where would you go?
I always want to be part of something bigger.
I love that answer.
Something that lasts, that means something. Something more important than life.
Yes. Yes.
Historia sięga czasów wczesnego Hollywood z jego rozbuchanymi produkcjami, w których brały udział dziesiątki tysięcy statystów, a plan filmowy przypominał ogromną inwestycję przemysłową. Na planie jednego z takich filmów, który ma ilustrować biblijną historię rozpasania w Babilonie, spotyka się para młodych aktorów, Jack i Nelly. Takie filmy kręciło się po to, by pod pretekstem wzniosłej historii pokazać orgię pijaństwa i rozpusty. Jack, który jest wziętym aktorem tego typu superprodukcji, zaczyna się upajać własną sławą, sukcesem i pieniędzmi. Doznania podkręca alkoholem, narkotykami i licznymi romansami, ale takie superprodukcje mają charakter jednorazowego fajerwerku. Wytwórnia zwija plan i już szuka nowych gwiazd. Jacka czeka twarde lądowanie, a podniesienie się z upadku będzie bardzo trudne.
When I first moved to L A, signs on all the doors said, no actors or dogs allowed. I changed that.
Następna głośna premiera Duchy Inisherin. Kolejny film irlandzkiego reżysera Martina McDonagha po trzech billboardach za Ebbing, Missouri.
Call him Sonny Larry. Didn't you and he used to be the best of friends?
We're still the best of friends.
No, you're not.
Who says we're not?
Sit somewhere else.
Rzecz jest o przyjaźni dwóch mężczyzn, którzy zamieszkują tytułową wyspę Inisherin. Żyli zgodnie przez wiele lat w swojej samotni, aż tu nagle jeden z nich życzy sobie pewnego dnia, by zakończyć znajomość. Dla drugiego jest to poważny cios, ponieważ na tej przyjaźni opierał fundament swojego życia. A teraz okazuje się, że ten, który zerwał znajomość, przeżywa nowe otwarcie. Miał skłonności kompozytorskie, więc pisze nową piosenkę, zakłada zespół muzyczny. Kiedy jego były przyjaciel próbuje dojść, dlaczego ta znajomość została tak gwałtownie przerwana, uruchamia lawinę zdarzeń, często dramatycznych, a jeszcze częściej absurdalnych, które pokazują, że w skrajnych warunkach do głosu dochodzą równie skrajne cechy ludzkich charakterów. A kiedy raz spuści się je ze smyczy, to już trudno nad nimi zapanować.
Now, if I've done something to you, just tell me what I've done to you.
Well, you didn't do anything to me. I just don't like you no more.
You didn't like me yesterday.
Obraz pod tytułem Till to amerykański dramat biograficzny, opowiada autentyczną historię z połowy lat pięćdziesiątych.
Wanted to go on vacation and have fun with his cousins. But if my son could just get his feet back onto the Chicago soil, he'd be one happy kid.
Na południu Stanów Zjednoczonych trwa jeszcze formalny rasizm. Czarnoskórzy Amerykanie do autobusu czy do sklepu wchodzą ciągle innym wejściem niż biali. Podziały rasowe są równie silne jak te opisane w powieści Chata wuja Toma czy w Przeminęło z wiatrem. Właśnie czarnoskórą rodzinę na południu Stanów jedzie odwiedzić pewien czternastolatek z Nowego Jorku, który już dawno wyzwolił się z podziałów rasistowskich. Na miejscu niebacznie pozwala sobie na lekką uwagę wobec białej kobiety, co w rezultacie prowadzi do linczu. Chłopaka zamordowano i teraz jego matka, po pierwsze, chce postawić przed sądem zabójców jej syna. Ale w ramach tych działań zaczyna się dopominać o znacznie więcej. Pani Till rozpoczyna ogólnokrajową kampanię o egzekwowanie równouprawnienia rasowego. Zwłaszcza tam, gdzie go kompletnie brakuje, czyli na południu Stanów Zjednoczonych. I sama Mami Till staje się symbolem walki czarnoskórych Amerykanów o ich prawa.
You tell me, Mamie, how is risking your life gonna help Bo?
Those pictures of your son
Change people's lives.
Film Niebezpieczni dżentelmeni to polska komedia kryminalna w stylu retro, no bo ostatecznie akcja przenosi widza do roku tysiąc dziewięćset czternastego, do Zakopanego w sfery artystyczne. Kwiat aktorstwa gra tutaj kwiat ówczesnej bohemy artystycznej. Tomasz Kot to Tadeusz Boy-Żeleński, Marcin Dorociński to Witkacy, Andrzej Seweryn to Józef Konrad, a Wojciech Mecwaldowski to Bronisław Malinowski, słynny etnograf.
Nie wiesz może, kochany, gdzie się podziały pieniądze na wyprawę?
Może ten dżentelmen coś wie.
Dawaj pan!
Kto coś pamięta?
Co to w ogóle jest do pamiętania?
Jak to co jest do zapamiętania? Trup jest na podłodze.
Wszyscy oni budzą się pewnego ranka na mocnym kacu po uporczywej imprezie. Gorzej, że na podłodze znajdują się zwłoki nieznanego im mężczyzny, a do drzwi dobija się policja. Trzeba wyjaśnić sytuację, ocalić własne głowy i jeszcze wyplątać się z rozgałęzionego politycznego spisku. W czym sekundować im będą takie znakomitości jak pisarka Zofia Nałkowska czy przyszły naczelnik państwa Józef Piłsudski. A w dodatku w pobliskim Poroninie rezyduje rosyjski rewolucjonista Włodzimierz Iljicz Lenin. Oj, będzie się działo.
Teraz, panowie, to musimy rozwiązać zagadkę, albo wszyscy skończymy na szubienicy za morderstwo.
I jeszcze rodzimy film dokumentalny pod tytułem Fenomen.
To serduszko bije w każdym z nas od trzydziestu lat. Tato, zaczynamy.
To pierwszy tak metodyczny film na temat Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i Jerzego Owsiaka, oparty na długiej rozmowie z liderem tego ruchu. Owsiak opowiada o sobie jako o beztroskim hipisie, potem o samym pomyśle na zbiórkę, o trudnych początkach oraz rzeczy przykre, jak hejt, a także mówi o sukcesach, jakie udało się orkiestrze osiągnąć.
Tu nie chodzi tylko o medycynę. Tu chodzi o to, że ludzie dali całe swoje serce do przedsięwzięcia, którego celem była prawdziwa, fundamentalna zmiana.
I jeszcze coś do obejrzenia z sieci w trybie V O D, Video on Demand, wideo na życzenie. Oto amerykański serial The Chosen, Wybrany, pokazywany w pierwszym programie telewizji, ale dostępny także za pośrednictwem specjalnej aplikacji w internecie. Wybrany to serial o życiu Jezusa, jednak zdecydowanie różni się od innych produkcji o tematyce biblijnej. Ambicją twórców było stworzenie religijnego dzieła, które będzie wciągać i poruszać widzów na równi z tymi najpopularniejszymi serialami, jak Gra o Tron czy Stranger Things. Serial do tej pory został przetłumaczony na sześćdziesiąt dwa języki.
Posłuchajcie. Czy wierzysz w rzeczy nadprzyrodzone? Cuda? Nie zapomnę tego, co widziałem.
I can never forget what I saw.
I'm so sorry. I, I, I don't actually know your name.
Nawet nie wiem, jak się nazywasz. Jestem Jezus.
W ramach bilansowania zeszłego roku zapytajmy o to, co najchętniej oglądali Polacy z Netflixa w roku minionym. Ostatecznie to najbardziej popularna platforma streamingowa. Zaskoczenia nie było. Stranger Things okazał się najpopularniejszym serialem Netflixa w Polsce w roku dwa tysiące dwudziestym drugim.
I relocated you guys far from Hawkins because I thought you'd be safe.
Na szczycie polskiego rankingu znalazł się także serial Wednesday, a podium zamyka polska produkcja Wielka Woda. Zresztą serial o powodzi tysiąclecia był najchętniej oglądaną polską produkcją w Stanach, w Wielkiej Brytanii i w Niemczech. Z kolei we Francji najchętniej oglądano polską adaptację pisarza Harlana Cobena, kryminał pod tytułem Zachowaj spokój.
Pakował się w coś, czuję to.
Przecież każdy ma jakieś tajemnice, tak?
I wszyscy coś ukrywają.
Polscy użytkownicy Netflixa najchętniej oglądali w minionym roku produkcje amerykańskie i brytyjskie, choć w rankingu top dziesięć najpopularniejszych seriali Netflixa w Polsce znalazły się także dwa polskie tytuły: Rzeczona Wielka Woda na trzecim miejscu i Zachowaj spokój na siódmym miejscu. Na dalszych miejscach uplasowały się seriale Dahmer, Potwór, historia Jeffrey'a Dahmera, Turbulencje, Peaky Blinders, Zachowaj spokój, Psi Patrol, Bridgertonowie i serial The Crown.
In light of the events of the last twelve months, perhaps I have more to reflect on than most.
No i jeszcze najlepsze polskie filmy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Przypominam te, które w licznych zestawieniach zajmują czołowe miejsca. Film Balkonowy, reżyseria Paweł Łoziński, czyli sprawozdanie z tego, co przeciętnemu warszawiakowi mówią inni przeciętni warszawiacy. O życiu, o sobie, o świecie. Oglądamy mały filozoficzny traktat chwytający sens tegoż życia.
To, to pan ma żonę Rosjankę?
Tak. A pan, pan pracuje w organach?
A.
Silent Twins, reżyseria Agnieszka Smoczyńska. Dla Agnieszki Smoczyńskiej ten film to ogromny krok w kierunku dużej międzynarodowej kariery. Nakręciła film w języku angielskim z międzynarodową obsadą, w której znalazła się wschodząca gwiazda sporego formatu i opowiedziała uniwersalną, lecz autentyczną historię o dziewczynkach pogrążonych w świadomym milczeniu.
Hello, June. Hello, Jennifer. I've recorded some questions here, and I've left enough space for you to answer.
Film Sonata, reżyseria Bartosz Blaszke. Film o niepełnosprawnym chłopcu, który przełamuje bariery i osiąga niespodziewany sukces. Sonata to ciepły i emocjonalny film pełen humoru, który w żadnym momencie nie osuwa się w niepotrzebną łzawość.
Tyle lat z nim żyję i no. nie wiem, co on czuje. Ja nie wiem, co on myśli. Ja bym go przebadała jeszcze raz.
Siubuk, reżyseria Jacek Lusiński. Film Lusińskiego wpisuje się w społeczne kino interwencyjne, porusza kwestie ignorancji Polskiej Służby Zdrowia i innych państwowych instytucji przy jednoczesnym dowartościowaniu niezłomności rodziców w walce o ich niepełnosprawne dzieci.
On się nawet nie lubi przytulać i patrzeć mi w oczy. Wie pani, ja tu nie pomogę. Pani syn ma poważne zaburzenia.
Lombard, reżyseria Łukasz Kowalski. Miejsce wyprzedaży tego, co jeszcze w domu zostało cenniejszego w jednym ze śląskich miast. Lombard jest jednocześnie miniaturką tego, co na zewnątrz i azylem chroniącym przed zagrożeniami świata.
Mamy ponad siedemdziesiąt tysięcy przedmiotów, proszę pani. Na pewno coś pani wybierze. Zastawy, szkło, porcelana, obrazy, lampy. Jest tego multum.
Inni ludzie, reżyseria Agnieszka Terpińska. Debiutantka Terpińska wzięła się za bary z niezwykle trudnym zadaniem przełożyć na język obrazów niełatwy językowy świat pisarstwa Doroty Masłowskiej. Sens innych ludzi w sporej mierze realizuje się właśnie w języku, a nie w akcji. No cóż, w filmie pozostała tylko akcja, no ale i tak się podobało.
Szare twarze, szare twarze. Ludzie bez marzeń, święta, święta i po świętach wyprzedaż.
Ijo, reżyseria Jerzy Skolimowski. Interwencja w los zwierząt, które ludzie ciągle uważają za istoty podrzędne, służebne i niezobowiązujące do okazywania im ludzkich uczuć.
Basta, per favore, basta!
A oto najczęstsze oczekiwania filmowe. Przytaczamy szczyt listy oczekiwań sformułowanej przez czytelników najpopularniejszej polskiej witryny internetowej poświęconej filmom, mianowicie portalu Filmweb. I tak miejsce dziesiąte zajmuje film Spider-Man poprzez multiversum. W rekomendacjach czytamy: do kociołka z najróżnorodniejszymi technikami animacji wrzucono kilka nowych składników, a cały kierunek artystyczny można podsumować jedynie brawami. Nie mamy też wątpliwości, że psychologiczną i emocjonalną dojrzałością scenariusz dorówna wyjątkowej formie. To będzie rok Spidermana.
Słyszę, jak ci pracują trybiki, mamo.
Mam e, nadzieję, że nie narobiłam ci przypału.
Numer dziewięć na liście oczekiwań to film pod tytułem W trójkącie, nowe dzieło Rubena Östlunda. Smutna przypowieść o zmierzchu cywilizacji Zachodu. Przypominamy tylko, że dziełko W trójkącie zdobyło w tym roku Złotą Palmę na festiwalu w Cannes.
A Russian capitalist and an American communist.
Numer ósmy oczekiwań czytelników portalu Filmweb nosi tytuł Killers of the Flower Moon. Są takie historie, czytamy, które stanowią gotowy materiał na film. Jedną z nich jest opisana w głośnym reportażu Davida Grana sprawa serii morderstw na rdzennych Amerykanach ze szczepu Osagów, do której doszło w Oklahomie w latach dwudziestych dwudziestego wieku. Kiedy odkryto, że na terytorium należącego do nich rezerwatu znajdują się złoża ropy naftowej, wiele osób zyskało motyw do zbrodni. W obsadzie między innymi Leonardo DiCaprio, Robert De Niro, Jesse Plemons i Brendan Fraser. A jeśli wciąż nie jesteście przekonani, dodajmy, że na krześle reżyserskim zasiadł sam Martin Scorsese. Numer siódmy nosi tytuł Challengers. Reżyseria Luke Guadagnino. To ma być film, który jest etykietkowany jako sportowa komedia romantyczna. Uuu, więc gem, set i mecz. Numer sześć na liście nadziei to film Wesa Andersona Asteroid City. Wes Anderson to gwarancja nietuzinkowej fabuły i masy barwnych, ekscentrycznych postaci. I jak zwykle reżyser zebrał prawdziwą aktorską śmietankę. W obsadzie są między innymi Scarlett Johansson, Tilda Swinton, Edward Norton, Adrien Brody i Willem Dafoe oraz debiutujący u Andersona Tom Hanks i Margot Robbie. Niektórzy nie mogą się już doczekać.
When life threw Alan Clay a curveball, he needed a fresh start.
And you may find yourself looking for your large automobile.
Numer pięć to film pod tytułem Oppenheimer. Christopher Nolan to jeden z tych reżyserów, na którego każdy nowy film czekamy szczególnie niecierpliwie. Nie inaczej jest w przypadku Oppenheimera, czyli biografii ojca bomby atomowej. W tytułowego bohatera, genialnego fizyka, który w czasie drugiej wojny światowej kierował osławionym projektem Manhattan, wcielił się Cillian Murphy. Słynący z niechęci do komputerowych efektów Nolan zainscenizował test nuklearny przy pomocy prawdziwych materiałów wybuchowych. Liczymy na to, że siła tej ekranowej detonacji będzie podobna do eksplozji talentu twórców.
We imagine a future
And our imaginings horrify us.
Film numer cztery na liście oczekiwań nosi tytuł Beau is Afraid. Ari Aster potrzebował zaledwie dwóch filmów, by jego nazwisko stało się prestiżową marką w świecie kina. Trzeci pełnometrażowy projekt reżysera nosi właśnie tytuł Beau is Afraid i zapowiadany jest jako surrealistyczny horror komediowy o everymanie w średnim wieku, który na wieść o śmierci apodyktycznej matki wyrusza w podróż do rodzinnego domu. Wyprawa szybko zmienia się jednak w przejażdżkę przez kolejne kręgi piekieł. Tytułową rolę w filmie zagrał Joaquin Phoenix, który słynie z tego, że jest bardzo wybredny, jeżeli chodzi o wybór scenariuszy. Tak więc udział w filmie gwiazdy Jokera powinien zaowocować dobrym kinem.
Maybe we can just take this process slowly and and, and see, see how it feels.
Numer trzy to oczekiwana filmowa Barbie. Słynna lalka stała się symbolem konsumpcjonizmu i regularnie jest oskarżana o promocję nierealistycznych standardów sylwetki wśród dziewczynek. Ale w rękach Grety Gerwig, autorki Lady Bird i Małych Kobietek, Barbie stanie się zapewne czymś więcej niż tylko plastikową fantazją. Szczególnie, że w tytułową rolę wciela się Margot Robbie, uznawana przez nas za jedną z najciekawszych aktorek młodego pokolenia. W roli Kena Ryan Gosling.
Od zarania dziejów. Od dnia, gdy na świat przyszła pierwsza dziewczynka. Czas umilały lalki.
Numer dwa wśród oczekiwań to druga część Diuny. Widzowie pierwszej Diuny pokochali w niej wierność literackiej wizji Franka Herberta, pięknie wyreżyserowany, nakręcony i zmontowany spektakl, kapitalną obsadę, wreszcie obietnicę jeszcze większej przygody. Nic więc dziwnego, że przed drugą częścią mają skromne zapotrzebowania. Aby twórcy z mistrzem Denisem Villeneuve'em na czele niczego nie zepsuli. Reszta obroni się sama. O, będzie niezły melanż.
This is only the beginning.
I numer jeden wśród oczekiwań czytelników portalu filmowego Filmweb. Obraz pod tytułem The Killer. Autor David Fincher. I wszystko jasne, tu nie trzeba wyliczać więcej argumentów. Tym razem reżyser wraca do konwencji, w której czuje się najlepiej i w której widzowie lubią go najbardziej, czyli do thrillera. Wisienką na torcie jest oczywiście obsada, zwłaszcza Michael Fassbender i Tilda Swinton. Opowieść o mordercy na zlecenie, który zaczyna wątpić w sens swojego zajęcia. Szykuje się zabójczy seans.
Production on David Fincher's next film starts in Paris this fall.
Hey everybody, I'm Adam Martinetti, and I won't be in Paris this fall.
I polska data filmowa. Oto osiemdziesiąt siedem lat temu urodziła się aktorka Barbara Rylska. To ta pani, która w komedii Poszukiwany, Poszukiwana miała za męża zawodowego dyrektora. A poza tym śpiewała.
Nie wiem, jak to było, ale czuję, że świat kręci się wokoło i tak mi jest wesoło. Chcę do domu wrócić, a tu tłum się drze. To skandal, ona się na nogach trzyma źle. Gdzie nocy tej się zjawię, wszędzie prawie słyszę słowa te. Ta mała chwila dziś i jest wstawiona. Kto nie chce wierzyć mi, niech się przekona. Rozkoszny szmerek pijany główce ma. Więc jak cukierek, chusteczka słodkie wszystkim da. Ta mała piła dziś jest wstawiona, jest taka senna, rozanielona. Czy ją rozpalił żar, kto jej starł puder z lic? Ta mała piła dziś i nie wie nic. Już pamiętam teraz, bo to było tak. Urządza Jurek wipkę, zaprosił nas na rybkę. <laughs> Ja Stachowi całe wino wprost na prak. I dalej zapomniałam co i gdzie i jak. A potem Staś najsłodszy plótł trzy po trzy na miłości znak.
Ta mała pila dziś i jest stawiona.
<laughs>
Kto nie chce wierzyć mi, niech się przekona.
To co? Rozkoszny szymerek w pijanej główce ma, więc jak cukierek usteczka słodkie wszystkim da.
Ta mała pila dziś i jest stawiona.
Jest taka senna, rozanielona.
Czy ją rozpalił żar, to jest
O, ta mała piła dziś i nie wie nic. Śmieszny jest ogromnie ten wasz cały świat. Ma człowiek cztery głowy i piątą od połowy. A w ogóle człowiek to jest dziwny gad, co nagle gdzieś z obłoków tu do knajpy spadł. Wy memu sercu bliscy, nućcie wszyscy ze mną za pan brat. Ta mała chwila dziś jest stawiona. Kto nie chce wierzyć mi, niech się przekona. Rozkoszny szmelek pijany główce ma. Więc jak cukierek, chusteczka słodkie wszystkim da. Ta mała piła dziś jest stawiona, jest taka senna, rozanielona. Czy ją rozpalił żar, kto jej starł puder z lic? Ta mała piła dziś i nie wie nic.
Na kolejne remanenty filmowe zapraszam za tydzień. Dobranoc, Wiesław Kot.
Kot wieczorową porą.